Nowa koncepcja została zlecona dlatego, że w momencie, kiedy dostaliśmy pierwotną koncepcję, tą, którą optymalizowaliśmy, okazało się, że będziemy musieli mieć środki w wysokości czterdziestu ośmiu milionów netto. Są to środki, które będziemy na ten moment nie ma możliwości pozyskania dofinansowania z żadnych z, z programów, które przygotowuje czy to Ministerstwo Sportu, czy inne instytucje, dlatego też będziemy prawdopodobnie musieli to zrobić na dziś własnym kosztem. Oczywiście cały czas monitorujemy, czy będzie szansa pozyskania dofinansowania, stąd to optymalizacja i dziś koszty, jakie przewiduje się w, po, po tej optymalizacji, to jest dwadzieścia sześć milionów netto. Ten nowy stadion paradoksalnie, bo mówimy cały czas o pierwszym etapie, czyli o przebudowie tej trybuny wzdłuż ulicy Piłkarskiej. Paradoksalnie będzie miał więcej miejsc dla publiczności, ale będzie po prostu mniejsze zaplecze dla tego, dla tego obiektu. Początkowo stadion był tak planowany, że pod trybuną będzie raz, że taki tak zwany budynek klubowy, w którym miało być cztery szatnie, siłownia, duża przestrzeń odpraw przedmeczowych, bardzo duża przestrzeń V I P-owska. One zostały zoptymalizowane i zmniejszone tak, żeby nadal spełniały wymogi dla zawodów szczebla centralnego, a jednocześnie nie powodowały tak dużych kosztów przy, przy budowie tego obiektu.